Film Miś, przypomnę Państwu, także rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. I, i właśnie dlatego, że, że doszło w sierpniu do porozumień, to potem mogło dojść do tego, że film Miś pojawił się na ekranach w takiej formie prawie w ogóle nieskróconej. To znaczy początkowo cenzura naciskała bardzo na, na wycięcie właściwie jednej czwartej tego filmu. Gdyby tak się stało, film Miś nie byłby tym samym filmem, który mamy przyjemność i będziemy mieli także dzisiejszego wieczoru oglądać. Natomiast właśnie porozumienia sierpniowe, właśnie zmiana nastrojów w kraju i zależenie także właśnie cenzury spowodowało, że zmieniono, czy wprowadzono właściwie sześć poprawek i film Miś z Stanisława Barei na tym za bardzo nie ucierpiał. Czyli można powiedzieć, że Miś miał strasznego farta. Gdyby nie porozumienia sierpniowe, niewiele by z tego zostało. Proszę Państwa, Miś Stanisława Barei jest takim pierwszym ogniwem trylogii opowiadającej o przygodach prezesa klubu sportowego Tęcza Ryszarda Ochódzkiego. W dziesięć lat po premierze filmu Miś, czyli w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, na ekrany kin wszedł film Sylwestra Chęcińskiego Rozmowy kontrolowane. Natomiast w dwa tysiące siódmym roku mogliśmy oglądać trzecie ogniwo tej trylogii, czyli film Ryś, tym razem w reżyserii Stanisława Tyma. Także każda z tych części tych trylogii opowiada o Stanisławie Ochódzkim, każdy z tych filmów ma swojego reżysera, natomiast wszystkie te filmy łączy nazwisko Stanisława Tyma, który każdy razowo był autorem scenariusza, odtwórcą głównej roli. Także można powiedzieć, że film Miś jest filmem, który ma po prostu dwóch ojców. I tymi ojcami są oczywiście właśnie Stanisław Tym, jak i Stanisław Bareja. Jeżeli chodzi o Tyma, bo trochę tę postać może warto przybliżyć, zarówno jak postać Barei. Tym był, jest, był przede wszystkim artystą wszechstronnie utalentowanym. On swoją karierę, proszę Państwa, rozpoczynał jako autor tekstów i aktor kabaretów studenckich. Był na przykład bramkarzem i szatniarzem w klubie studenckim Stodoła. Potem Współpracował na przykład ze, ze Studenckim Teatrem Satyryków, z Teatrem Dramatycznym w Elblągu, ale przede wszystkim no to z takimi klasycznymi kabaretami owych czasów, czyli z kabaretem Owca, z kabaretem Dudek, z kabaretem Wagabunda. Człowiek orkiestra, bo i człowiek ekranu, i autor scenariuszy, ale także człowiek pióra. I tu chyba przede wszystkim na przykład autor bardzo licznych felietonów, które ukazywały się we Wprost, w Polityce, w Rzeczpospolitej. Pisał sztuki teatralne, pisał słuchowiska radiowe, pisał oczywiście skecze. I to z jego wyobraźni, czyli z wyobraźni Tyma tak naprawdę no, zrodził się, zrodził się Miś, czyli Ryszard Ochódzki. I to też z Tymem Ryszard Ochódzki najbardziej jest kojarzony, bo przecież to Stanisław Tym użycza mu niejako swojej twarzy. Jeżeli chodzi o Bareję, to Bareja debiutował w kinie w latach sześćdziesiątych. Państwo zapewne potraficie wymienić komedię Barei. Myślę, że to nie stanowi większego większego kłopotu, natomiast ja może przypomnę te wcześniejsze. Mąż mojej żony tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, Żona dla Australijczyka sześćdziesiąt trzy, Małżeństwo z rozsądku sześćdziesiąt sześć, Poszukiwany, poszukiwana siedemdziesiąt dwa, Nie ma róży bez ognia siedemdziesiąt cztery, Niespotykaj niespokojnie człowiek siedemdziesiąt pięć, Brunet wieczorową porą siedemdziesiąt sześć, Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. Natomiast Miś jest, to nie jest oczywiście pierwsza komedia Barei, tak? Te filmy, które wymieniłam, to wszystkie komedie, natomiast komedia przełomowa. Komedia, która sprawiła, że o Barei nikt już nigdy nie zapomni. Do momentu powstania Misia komedie Barei Między Bogiem a Prawdą oceniane były nisko. Nie cieszyły się powodzeniem krytyki. Mówiono, że to taka tania rozrywka i filmy tak trochę kręcone chałturniczo, z pewnymi warsztatowymi niedociągnięciami, montażowymi niedopracowaniami, że to takie, no taka rozrywka, rozrywka, za którą nic za bardzo nie stoi. Natomiast oczywiście nie, nie do końca jest prawdą. Zanim powstał Miś, elementy krytyki społecznej, krytyki um, rzeczywistości otaczającej w tych wcześniejszych komediach Barei już były. One nie były takie wyraziste jak w Misiu, natomiast to nie znaczy, że nie było ich tam, tam wcale. Natomiast Miś uczynił niewątpliwie Bareję reżyserem bardzo rozpoznawalnym. Rozpoznawalnym tak, ale to nie oznacza, że ten film dostał jakąś, nie wiem, gigantyczną ilość nagród, bo właściwie nie dostał żadnych nagród. To nie był film szeroko nagradzany. Właściwie nie ma żadnych znaczących nagród na koncie Misia, a jednak wszyscy ten film znają. Uważano też, że te filmy wcześniejsze Barei to są takie jakieś miałkie, bezwartościowe, że to kompletna komercja, rozrywka. Ukuł to taki specjalny termin. Ukuł go inny reżyser, Kazimierz Kutz. Ukuł termin bareizm. I co rozumiano pod pojęciem bareizm? Bareizm był synonimem kiczu i bezguścia twórczego. To Państwu teraz się może wydawać dziwne, bo teraz bareizm raczej kojarzony jest, czy waloryzowane to pojęcie jest pozytywnie, prawda? Ono jest związane z poetyką absurdu i groteski, prawda? Z taką ostrą satyrą, która swoje ostrze wymierza w społeczeństwo polskie. Natomiast bareizm to był po prostu kicz i bezguście i, i no, przez bardzo, bardzo wiele lat właśnie twórczość Barei tymże terminem no, po prostu określano. I oczywiście to nie jest tak, że Bareja nakręcił Misia i, i to jest jego jedyne, kluczowe, kultowe dzieło. Potem ten element krytycyzmu społecznego pojawił się w późniejszej twórczości Barei także. Nawet do tego stopnia, że on jest chyba bardzo, ono jest bardzo dobrze widoczne w jego serialach z lat osiemdziesiątych. Serialach, które, proszę Państwa, wszyscy oglądaliśmy. Ja, ja oglądałam, ja byłam z tego pokolenia, kiedy mowa o dwóch serialach, o Zmiennikach i Alternatywach, Alternatywach cztery. Jeżeli Państwo jesteście za młodzi, żeby nie mogliście ich oglądać w latach osiemdziesiątych ze zrozumieniem, to one były powtarzane przez telewizję polską tyle razy, że ja nie wątpię, że Państwo je znacie. Także ten właśnie to satyryczne ostrze Barei także, także w latach osiemdziesiątych nadal jakby było tak samo, tak samo ostre, nawet właśnie, nawet właśnie w serialach. Proszę Państwa, sam Bareja został niejako doceniony dosyć późno, bo proszę Państwa, rok, tysiąc, rok dwa tysiące ósmy, Gala Złotych Kaczek i tam dopiero tak naprawdę Barei zostaje przyznana przez miesięcznik Film e, nagroda. On tam zostaje doceniony i zmobilizowany e, i zostaje ogłoszony najlepszym reżyserem komediowym stulecia. E, I od I w piśmiennictwie polskim też zaczynają się pojawiać po pierwsze artykuły poświęcone twórczości Barei, po drugie nawet monografie. Tutaj polecam Państwu zainteresowanym twórczością Barei monografię pióra Macieja Łuczaka Miś, czyli Świat według Barei, która miała już dwa wydania.
Czyli jakby Bareja artysta doceniony dosyć późno. Natomiast jeszcze chciałabym wrócić właśnie do, do tejże trylogii. Co łączy Misia, Rysia i Rozmowy kontrolowane? W kolejności Miś, Rozmowy kontrolowane, Ryś. To są filmy, które roz, oprócz oczywiście postaci Ryszarda Ochódzkiego, to są filmy, które rozgrywają się w różnych momentach historycznych. Jak Państwo wiecie, Miś to jest koniec lat siedemdziesiątych, początek osiemdziesiątych, czyli tak zwany późny P R L. Natomiast jeżeli chodzi o rozmowy kontrolowane, to to jest okres stanu wojennego. A jeżeli chodzi o Rysia, to to już jest po przełomie osiemdziesiątego dziewiątego roku. I we wszystkich tych y, trzech częściach y, okazuje się, że świat otaczający głównego bohatera i główny bohater y, są absurdalni y, i wcale się nie poprawiło. To znaczy po osiemdziesiątym dziewiątym, czyli okres, o którym opowiada Ryś, y, wcale nic się nie zmieniło. Mamy, y, mamy demokrację, mamy wolność, a mechanizmy, y, jakby nie patrzeć, te same. Układy ciągle ważne i tylko, ciągle, tylko dzięki owym układom, szwindlom, machlojkom, znajomościom, kontaktom Ryszard Ochódzki może wyjść z tarapatów. Czyli pomiędzy końcem lat siedemdziesiątych, czyli okresem, który pokazany jest w Misiu, a okresem, w którym rozgrywa się akcja Rysia, jakby w takiej diagnozie tutaj Tyma, bo on jest jednak autorem wszystkich tych scenariuszy, nic nie drgnęło. Świat jest jak, jaki był, Polska jest jaka była, nie świat. Tak samo absurdalna, tak samo groteskowa i, i żeby czegoś się dochrapać, no to po prostu trzeba mieć dobry układ, dobrze zakombinować. I Ryszard Ochódzki od samego początku o tym, o tym wie.